<laughs> Okej, miało to się tak wśliznąć. Tutaj miała być fajna zapowiedź, nie wyszło. O, siemanko, siemanko, witam. Ja jestem Majfa, a to jest Pocket Game Player, czyli mini konsolka. Mini konsolka z czterystoma grami, trzycalowy ekran, ośmiobitowa. Ja mam akurat kolor czarny, ale są kolory yy, takie, jak tutaj na zdjęciu widać, znaczy na zdjęciu, na filmiku. Zielonkawy, taki czarny, biały, czerwony i niebieski. Koszt tego urządzenia to trzydzieści parę złotych, więc naprawdę warto, bo są tutaj gry typu Mario, Tanki, Pac-Man i wiele, wiele in-, innych klasyków. Wiadomo, że te czterysta gier, to one się tam w jakiś sposób powtarzają, ale, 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 ale warto. Okej, dobra, zobaczmy. Zobaczmy, co mamy w środeczku. No to jak już tak chyciłem, to tak. Dobra, kable do ładowania, do ładowania tego urządzenia, bo to jest na baterii. I kable do podłączenia urządzenia pod telewizor. Nie sprawdzałem, nie testowałem. Możliwe, że zrobię to później. No i instrukcja obsługi. Dobra. Co do samego urządzenia. Wykonanie tego urządzenia jest naprawdę fajne. Myślałem, że przyjdzie jakiś bubel z Chin, że będzie to, ja wiem, no, do, do niczego to się w ogóle nie będzie nadawać, ale, ale jest okej, jest okej. Przyciski chodzą fajnie, przy, przyciski chodzą fajnie, nic się nie wiesza, nic, nic, nic nie szwankuje, głośniczek działa dobrze, więc jest, więc jest dobrze. Ta struktura tutaj też jest bardzo, bardzo fajna. No i tutaj mamy osiemset miliamperów baterię wymienialną, więc w razie W pewnie gdzieś w Chinach będzie możliwość zakupu takiej baterii. sześć godzin działania tego urządzenia, później ekran się nie tyle co gaśnie, tylko przygasza leciutko, to jest oznaka, że trzeba po prostu urządzenie naładować. No to co, w sumie z takich rzeczy to, to, to wszystko. Dobra, aha, tutaj. Tutaj mamy włącznik, tutaj mamy ładowanie, tu mamy podłączenie do, do telewizora, a tu mamy podgłaśnianie, ściszanie muzyczek. Ok, dobra, to co, włączymy sobie. Dobra, ok. czterysta gier. Tak jak mówię, one, one widać, że tu na przykład jest Ninja dwa, Ninja, Ninja cztery, albo na przykład y, tutaj mamy mm, później, już wam pokażę, Donkey Kong na przykład i mamy różne rodzaje, różne tryby gry, więc, więc tak jak mówię, no tu jest czterysta, ale one tam się powtarzają w jakiś sposób. Zaprezentuję Wam parę takich klasyków, klasyków. Wyłączę tylko światło, żeby lepiej było widać. Aha, i ekran. Ekran czasami widać właśnie, o, nie wiem, czy to zauważycie tutaj pod, pod, na, ten, na, na filmiku, ale o, tutaj jest, jeżeli się go leciutko ustawi pod kątem, to tak jest, tak jest, najlepsze kolory ma. O, tak, no ale to jest bez sensu, żeby grać <laughs> i patrzeć tak jakby troszeczkę z kąta, więc no coś, coś, coś tam zmajstrowali nie tak, ale, ale nie ma, nie ma, nie ma co się przejmować, jest ok. Mogło być lepiej, ale jest dobrze. O, dobra. Ok, włączymy sobie Super Mario. Tutaj właśnie widać to, jak, jak ten ekran troszeczkę tak jakby, o, widać, że ten Mario nie jest taki, nie jest taki żywy, o, że tak powiem. Ale da się grać, więc za te pieniądze to nie ma co narzekać. No. Dobra, zobaczmy sobie następną grę. Taką z klasyków. A w sumie tak można. Aha, pokazywałem, pokazywałem, że jest czterysta gier. Tak, pokazywałem. Dobra, takie na przykład e, Rush and Attack. Rush and Attack. No to są nie tylko gry z Pegasusa, ale też na przykład e, gry ze S N E S-a. Więc, więc naprawdę to jest dużo, dużo fajnych gier, gdzie wieczorami idzie pograć. Nie trzeba ściągać żadnych emulatorów, żadnych e, różnego rodzaju, e, różnych aplikacji na telefon, więc, więc jest, no, jesteśmy wojskowym, musimy, musimy się dostać do... Teraz mamy tylko nóż, a później chyba jest tam karabin. Pamiętam właśnie, że... O, teraz wyrzutnia. Tak, wyrzutnia. No dobra, okej.
Turtlesy. Myślałem, że Turtlesy będą yy, te co na automatach, ale niestety zawiodłem się, jest to inna, inna, że tak powiem, wersja o Donkey Kong, czyli klasyka, klasyka. No, tutaj biegniemy sobie Mario. Du, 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 du. Akurat ciemno jest tutaj to. I próbuję w kadrze, żeby to wszystko... O, co tu mam jeszcze? O, o Galaxian, Galaxian, bardzo fajna gra. Klasyka. No. Starsze pokolenie będzie pamiętało tę grę. No i jeszcze mamy mamy mamy, mamy, gdzie jest? Mamy Pacmana na przykład. Mamy Pacmana, tak. Tutaj akurat no, trzeba dobrze sterować, bo Pacman troszeczkę idzie czasami za daleko, ale tragedii, tragedii nie ma. Kwestia przyzwyczajenia się. Taki mały lag jakby na klawiszu, ale to jest, ja mówię, kwestia. No, dobra, to by było co. Nie, nie, nie przetestowałem jeszcze wszystkich tych gier. Szczerze powiem, nie, nie, <laughs> nie miałem tyle czasu, ale widać, że jest tego masa i, i naprawdę długie godziny grania, długie godziny fajnego, fajnego spędzania czasu. Czy, a gdzie to było? Fajnie spędzonego czasu. A, nie umiem tego teraz znaleźć. Chciałem wam pokazać taką grę, co na pewno będziecie ją znali. No.
Mamy też innego rodzaju na przykład gry. Musimy zebrać wszystkie dzwoneczki. No, nie dać się ten. Dlatego mówię, jest dużo, dużo fajnych gier. Za te pieniądze trzydzieści parę złotych myślę, że warto kupić. Polecam. Polecam. I dziękuję za to, że byliście, oglądaliście. I jeżeli chcecie być na bieżąco, to subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Dzięki lajkom i komentarzom wspieracie mój kanał, gdzie będę mógł później robić następne testy. Może bardziej profesjonalnie, profesjonalnie, może, może nie. Zobaczymy. No. Okej, dobra. Dzięki śliczne, na razie trzymajcie się, hej.